Zaczynaj.
Generalnie co my będziemy robili w ten weekend? No w ten weekend wybieramy się w niezbyt ciekawą podróż. Pojedziemy do szpitala z Tymkiem. Hmm, właściwie nie wiemy, co nas tam czeka. Wiemy, że nas czeka kilkuletnie leczenie. Tymek się boi, my się też boimy. Wiadomo, że trzeba będzie w szpitalu spać, być może pod łóżkiem, bo takie są warunki w polskich szpitalach. Eee... No i tyle. W kolejny weekend czekają mnie spektakle. Jeden dla R M F-u. Jedziemy do Katowic i do Krakowa. Będziemy grali... Tymek, ktoś miał tu być cicho, tak? Taka była umowa? No i generalnie jedzie, jedziemy do Krakowa, do Katowic, tam będziemy grali spektakle. <clears throat> Akcja dla R M F-u. Ostatnio już coś takiego robiliśmy w klinice Budzik. Dosyć ciekawe przeżycie, ale trudne. Dużo satysfakcji, a trudne pod tym względem, że graliśmy dla dzieci, które po prostu, z którymi nie ma kontaktu. No i takie zdarzenie, że gramy, gramy, śpiewamy piosenki tym dzieciakom. Pamiętam, że mój wzrok się spotkał z jedną z mam. No i zupełnie, zupełnie nie zapanowałem nad tym i, i po prostu łzy zaczęły mi płynąć podczas śpiewania wesołej piosenki i grania spektaklu. No i to takie przeżycie pokazujące, że naprawdę nie ma człowiek na co narzekać. Po prostu jak popatrzyłem, akurat z jedną mamą się wzrokiem spotkałem, jak popatrzyłem jej w oczy i zobaczyłem, jak dużo jest cierpienia, bólu, smutku w jej oczach i takiej bezsilności wobec tego, że po prostu dziecko leży na łóżku i no i właściwie nie ma z nim kontaktu poza takim kontaktem wzrokowym. No to zacząłem mocno doceniać to, co mam w życiu, ale też mieliśmy takie poczucie ogromnej satysfakcji, że gramy spektakl dla takich dzieciaków, a graliśmy Śpiącą Królewnę. Więc wręczyliśmy audiobooki dzieciakom, no i poleciliśmy dalej do Krakowa, do szpitala, w którym dzieciaki chorują już na nowotwór. No, no tam się już jakoś trzymałem emocjonalnie.